Niektóre relacje zaczynają się jak wybuch. Jest magnetyzm. Ekscytacja. Motyle w brzuchu. Tysiące wiadomości dziennie. Niewyobrażalna bliskość w krótkim czasie. Takie uczucie, jakbyście znali się od lat. I wtedy kobieta mówi, to musi być coś wyjątkowego. Nigdy wcześniej tak nie czułam. To chyba przeznaczenie. Ale kilka tygodni później on znika. Milknie. Odsuwa się. A ona zostaje sama z emocjami tak silnymi, że prawie nie może oddychać. To nie był związek. To było tornado. Bo intensywność nie jest dowodem miłości. Intensywność to często tylko sygnał, że coś dotknęło twoich najgłębszych ran. To, że z kimś czujesz chemię, nie oznacza, że wasze dusze się rozpoznały. Czasem to po prostu twoje emocje próbują przeżyć coś, co kiedyś nie zostało domknięte. Znasz to? On jest trochę niedostępny. Ale ty tak bardzo chcesz być wybrana. On mówi piękne rzeczy, a potem się wycofuje. Ale ty i tak zostajesz, bo to było takie prawdziwe. On znika, a ty czujesz, że tracisz część siebie. To nie jest miłość. To jest uzależnienie od emocji, które wyglądają jak uczucie. Prawdziwa miłość daje spokój. Nie każe ci sprawdzać, czy wszystko w porządku. Nie znika bez słowa. Nie sprawia, że czujesz się szalona. Miłość rozwija się powoli. Miłość się buduje. A intensywność często jest tylko ruchem wewnętrznego głodu. Głodu bycia zauważoną, wybraną, chcianą. Głodu, który nie został nakarmiony w dzieciństwie, w poprzednich relacjach, w samym sobie. I nagle pojawia się ktoś, kto daje ci to wszystko naraz i zabiera. I wtedy zamiast zobaczyć, że coś jest nie tak, ty zaczynasz się starać. Bo przecież na początku było tak pięknie. Ale to pięknie nie było miłością. To było emocjonalne porwanie. On wiedział, jak mówić. Wiedział, jak dotknąć miejsc, których nikt wcześniej nie dotykał. Ale nie był gotowy, by tam zostać. I ty znowu zostałaś z pytaniem, co zrobiłam źle? Odpowiedź brzmi, nic. To nie twoja wina, że dałaś się porwać emocjom. Każdy z nas chce czuć. Każdy z nas chce być blisko.
Ale od teraz możesz nauczyć się rozróżniać emocjonalny haj od prawdziwej bliskości. Miłość to nie jest eksplozja. Miłość to obecność. Miłość to konsekwencja. Miłość to ktoś, kto nie tylko rozpala, ale i zostaje. Nie myl intensywności z połączeniem. Jeśli ktoś cię rozkochał, ale nie potrafi się zaangażować, to nie jest znak, że jesteście nierozłączni duchowo. To znak, że to było karmienie twojego niedoboru, a nie budowanie partnerstwa. Nie każda silna emocja to prawdziwe uczucie. Nie każda intensywna historia to ta, na którą czekałaś. Prawdziwa relacja może zacząć się cicho. Może nie mieć fajerwerków. Ale będzie w niej coś, czego nigdy wcześniej nie czułaś: spokój. Nie strach, że zniknie. Nie lęk, że się oddala. Nie potrzeba, by być zawsze na poziomie. Spokój. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak nie wpaść w pułapkę intensywnych emocji, jak odróżnić toksyczną chemię od zdrowego przywiązania i jak nauczyć się wybierać z miłości do siebie, kliknij w link w opisie. Masz prawo czuć dużo. Ale jeszcze bardziej masz prawo czuć się bezpieczna.